To nie są ćwiczenia, słyszę w uchu, to znaczy, że zaczynamy. Jest godzina piąta pięćdziesiąt pięć, to jest sobota, dwudziesty dziewiąty dzień listopada. Joanna Kryńska, dzień dobry, witam Państwa w imieniu całej ekipy, wspaniałej ekipy, która tu jest. A dziś u nas w studio rządzą kobiety, ale że mamy wyjątkowo sympatycznych, fajnych i zabawnych kolegów, to pokażę Państwu coś o poranku. Może ktoś już wstał, przeciera oczy i chce się pośmiać, ucieszyć. Jak przychodzę właśnie tu, to pojawia się taka różowa poduszka. I to nie wiem, czy, czy dlatego, żeby było mi wyjątkowo wygodnie, bo i tak jest wygodnie, ale na pewno, żebym wzrostem do tego programu pasowała. Mam nadzieję, że kogoś to rozśmieszyło albo poprawiło humor o poranku. Mi w każdym razie jest bardzo wygodnie i z moimi stu, sto sześćdziesiąt jeden centymetrów wzrostu, no i ta wygodna różowa poduszka. Ale teraz do ważnych informacji, o których dziś bardzo dużo do godziny jedenastej, między innymi o relacjach, o tym, jak dogadują się politycy z dużego i małego pałacu, czyli prezydent i premier. Ważna kwestia dotycząca tych, którzy powinni być wyróżnieni, którzy powinni dostać nominacje, o których my powinniśmy słyszeć. Brak podpisu pod awansami dla młodych oficerów. A
Programu był Apart, dystrybutor biżuterii Artelioni.
Zobaczymy, zobaczymy. Marta Abramczyk z informacjami na godzinę ósmą. Ja muszę się pożegnać, ale zmierza Rafał Wojda. Rafał, ja nie wiem, czy widzowie cię usłyszą, ale czy ty znasz odpowiedź na pytanie, co jest przygotowane w związku z twoją pracą, żeby ci było wygodnie?
Nie.
Nie? Oglądałeś nas rano?
No, ciekawe, ciekawe.
Coś było o kolorze różowym?
Nie.
Nie oglądał. Przygotowałam ci, zobacz. Poduszeczkę, żeby było wygodnie.
Dzień dobry, to jest poduszka Kanthereita.
Czy, czy, czy ja mam ją za... Czy, czy ja zabrałam poduszkę Kanthereita?
To jest poduszka Kanthereita, do której on przytula swój policzek.
O, o.
Nie.
<laughs> Asia przytuliła inną część ciała.
Tego nie było w scenariuszu. Ale ja na niej siedziałam.
Ja widzę. Dlatego przytula do niego, do niej policzek.
Także ja dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jutro się spotkamy, prawda?
<laughs> Oczywiście.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dzięki, Asiu, do zobaczenia.
Cześć, na razie. Dzień dobry jeszcze raz. E, Drodzy Państwo, to teraz już ja mogę zapowiedzieć.
Ja zaraz zabiorę.
Marta Abramczyk, drodzy Państwo, czas na najważniejsze informacje.
Jak to teraz je odczytać po tych wszystkich informacjach od was?
Są listy gończe za podejrzewanymi o akty dywersji na polskiej kolei. Policja upubliczniła wizerunki i dane tych mężczyzn. Przypomnijmy, że obaj uciekli na Białoruś. Do aktów dywersji doszło w połowie listopada na trasie kolejowej Warszawa Dorohusk. Kontrowersje budzi jednak rządowa komunikacja właśnie w tym temacie. W programie Bez kitu wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski przekonywał jednak, że władze działały prawidłowo.
Powiedziałem, że jest kilka wariantów i też mówiłem wcześniej, że moja wiedza nie jest pełna co do tego, co się wydarzy i dokładnie kilka wariantów było możliwych.